Dla fanów Shingeki no Kyojin ostatnie tygodnie musiały być prawdziwą mordęgą. Wszystko przez przesunięcie emisji następnego odcinka o kolejnych 7 dni. Cierpienie dobiegło końca 10 stycznia, gdy epizod wreszcie zagościł na ekranach naszych monitorów. Co możemy w nim zobaczyć? Czy trzyma wysoki poziom, a może jednak zaniża loty? Za chwilę to sprawdzimy. Jeszcze przypomnienie o spoilerach i możemy ruszać. Odcinek oscyluje wokół dwóch wątków: wystąpieniu Williego Tybura, a także spotkaniu Erena i Reinera. Obydwa wydarzenia rozgrywają się w tym samym momencie, w odległości zaledwie kilkudziesięciu metrów, co tylko podnosi dramaturgię epizodu. Na dobry początek porozmawiajmy o przemowie Tybura. Willy zwięźle i w klarowny sposób przypomniał o przerażających działaniach Erdian oraz genezie Wielkiej Wojny Tytanów. Mężczyzna skorzystał nawet z inscenizacji oraz aktorów, aby jeszcze bardziej rozbudzić wyobraźnię widowni. Tybur nie pominął także wiadomości o milionach tytanów z wyspy Paradis, gotowych spustoszyć świat na właściwie jedno skinienie. Najwięcej szokujących informacji otrzymujemy jednak w drugiej połowie odcinka. Willy wyznał, że to nie Helosowi Tyburom należy się szacunek za zaniechanie konfliktu przed 100 laty. Słowa podziękowania powinien otrzymać król Karl Fritz, posiadający moc tytana pierwotnego. Gdyby nie pokojowa natura władcy, po Mare krążyliby żądni mordu giganci. Wiadomość szokuje wszystkich zebranych, wywracając ich światopogląd do góry nogami. Ludzie byli bowiem przekonani o wrogiej naturze rodziny Fritzów, czekających na odpowiedni moment, aby spuścić ze smyczy swoją śmiercionośną broń. Prawda wygląda jednak zupełnie inaczej. Pod koniec Willy przekazuje jeszcze jedną informację, jednak wcześniej przenieśmy się do Jägera i Brauna. Między dawnymi towarzyszami momentalnie narasta gwałtowne napięcie. Braun jest w absolutnym szoku. Nie może uwierzyć, jakim cudem Erenowi udało się przedostać na teren Mare. Jäger emanuje znacznie większym opanowaniem, chociaż jego spojrzenie zdradza gotowość do działań ostatecznych. Świadczy o tym zachowanie Erena. Zachęca Brauna, aby usiadł, ale niczego nie kombinował. W przeciwnym razie przemieni się, zabijając okolicznych mieszkańców. Reiner nie ma wyjścia i posłusznie zajmuje swoje miejsce. W pomieszczeniu pozostaje również Falco, mający przysłuchiwać się calutkiej rozmowie z polecenia Erena. Całą sekwencję przepięknie podkreślają dźwięki dramatycznej muzyki, odzwierciedlającej wagę spotkania.
Kluczowy fragment rozmowy obserwujemy natomiast w drugiej połowie odcinka, tuż po wyjawieniu ostatniej informacji przez Williego. Tybur ogłosił, iż bezpieczeństwo Mare stoi pod ogromnym znakiem zapytania. Wszystko przez Erena, który posiadł moc Tytana pierwotnego. Willy przeczuwał, że pałający żądzą zemsty Eren zechce ją wykorzystać, by przebudzić armię Tytanów z wyspy Paradis. Pojmanie Jägera stanowiło zatem dla Tybura cel nadrzędny. Jega, Brown oraz Grice usłyszeli każde zdanie głośno i wyraźnie. Największe piętno odcisnęły one na Falco, który poczuł się zwyczajnie oszukany. Chłopak obdarzył Erena sympatią oraz zaufaniem, a nawet podziwiał, co sam wyraźnie podkreślił. To przecież dzięki Jägerowi Grice postanowił wziąć się do pracy i uratować Gabi. Nieskazitelna opinia o Erenie została rozbita w drobny mak w przeciągu zaledwie paru chwil. Zauważcie, że zawód Falco nie robi na Jägerze najmniejszego wrażenia. Opanowanym głosem prosi o wybaczenie, bezczelnie dziękując za wysłanie listów, które, tak jak podejrzewaliśmy, zostały zaadresowane do jego towarzyszy. Od tego momentu uwaga skupia się już wyłącznie na Erenie oraz Reinerze, serwując nam fragment absolutnie nieziemski, naszpikowany potężnymi emocjami. Najpierw Jega krótko przybliża wrażenia z pobytu po stronie mareńskiej. Jego doświadczenia potwierdzają, jak niewiele dzieli poszczególne społeczeństwa, kraje. W każdym z nich możemy spotkać przyjaznych, jak i złych ludzi. Kolor skóry, język, przekonania nie mają tutaj większego znaczenia. Erdian z wyspy Paradis oraz mieszkańców Mare różni jednak ciężka do przeoczenia dysproporcja. Tym drugim od dziecka wpajano nienawiść. Przez Erena niespodziewanie przemawia jednak zrozumienie. Jega założył, iż Braun nie chciał zostać narzędziem mordu. Wówczas obserwujemy najbardziej wstrząsający moment całego odcinka. Reiner pada przed Jägerem na kolana i wyznaje, że to on namówił Ani oraz Hoovera, by kontynuowali misję. Co więcej, Braun wziął na siebie odpowiedzialność za śmierć mamy Jägera. Zapłakany, roztrzęsiony, zgnębiony Reiner prosi Erena o przebaczenie, a następnie zachęca, aby go zabił i uwolnił od nieustannych wyrzutów sumienia.
Zachowanie Brauna potwierdza skalę cierpienia z powodu popełnionych uczynków, chęć wyjawienia całej prawdy. Ktoś inny mógłby przekonywać Erena o własnej niewinności, kreować na ofiarę. Reiner miał jednak dosyć udawania, pragnął szczerze przeprosić i otrzymać karę. Co by nie mówić, taka postawa budzi wielki szacunek. Ostatecznie Braun bardzo zapunktował w moich oczach. Tego samego nie mogę powiedzieć jednak o Erenie. Jega przyjmuje wypowiedź Reinera ze spokojem, łypiąc na niego tylko nieprzeniknionym spojrzeniem. Wyznanie Brauna zgrywa się z pobliską wrzawą. Willy zdołał przekonać zebranych o potrzebie zbrojnego konfliktu i pojmaniu Erena. Jega lekko się uśmiecha, po czym podaje rękę zaskoczonemu Reinerowi, zwracając uwagę na ich jednakowe charaktery. Następnie zamienia się w tytana. Transformacja niszczy budynek, doprowadzając do śmierci dziesiątek, a może setek niewinnych ludzi. Wściekły Eren podrzuca Williego niczym szmacianą lalkę, zabijając go pewnie na miejscu. Odcinek dobiega końca, można odetchnąć. Okoliczności przemiany Jägera dosyć mnie zaskoczyły. Zakładałem, że Eren znajdzie się uprzednio w absolutnej sytuacji bez wyjścia, nie uczyni tego kosztem niewinnych istnień. Serce Jägera wciąż spowija najwidoczniej nieprzenikniony mrok, w centrum którego tkwi rdzeń zemsty. Tylko tak mogę wytłumaczyć przemianę w otoczeniu dużej grupy cywili. Jestem również bardzo ciekaw, co zrobiłby Eren, gdyby Tybur nie oskarżył jego osoby lub zrezygnował z pomysłu o deklaracji wojny. Czy Jega porzuciłby wówczas swój zamysł, a może wręcz przeciwnie? Czy zasłaniałby się rozkazami? Nie wiem, czy podzielacie moje zdanie, ale nasze podejście wobec Erena może zacząć się diametralnie zmieniać, budząc wyłącznie skrajne emocje. U mnie jest póki co pod kreską. Odcinek piąty był z pewnością świetny, aczkolwiek posiadam wobec niego pewne zastrzeżenia. Myślę, iż zbyt dużo czasu otrzymała przemowa Williego, a zbyt mało spotkanie w piwnicy. Twórcy mogli śmiało ograniczyć się do wyjawienia informacji o królu Fritzu i deklaracji wojny. Pozostałe wiadomości są już bowiem dobrze znane. Rozmowa między Braunem i Jägerem zaserwowała nam co prawda wstrząsającą przemowę Reinera, ale zupełnie pominęła już ostatnie 4 lata, nie zaprezentowała żadnych retrospekcji, czego osobiście oczekiwałem. Summa summarum, odcinek spodobał mi się, jednak liczyłem na nieco więcej.
A co zobaczymy w epizodzie szóstym? Z pewnością walkę pomiędzy Erenem a Tytanem Obuchowym. Mam nadzieję, że twórcy porzucili grafikę komputerową i skorzystali wyłącznie z klasycznej animacji, która położy nas na łopatki. Wprost marzę o starciu zrealizowanym tak znakomicie, jak potyczka między Erenem a Ani w sezonie pierwszym. Kolejny smaczek stanowi położenie Pieck i Porco. Duet został zamknięty w podziemiach przez tajemniczego, wysokiego blondyna. Według Pieck wspomniany blondyn kogoś jej przypomina. Zdaje się, że Erdianie z wyspy Paradis zyskali także nowego sojusznika. Pani Kiyomi odbyła z Tyburem krótką pogawędkę, po czym szybko opuściła plac, jakby wiedziała, do czego na nim dojdzie. The Final Season zaczyna wchodzić zatem w fazę wzmożonej akcji. Mam nadzieję, że wypadnie ona tak korzystnie, jak nakreślenie portretu psychologicznego Reinera.